Witam, nazywam się Agnieszka Ornatowska, jestem współautorką książki Droga do wewnętrznej równowagi, czyli jak wyluzować i pozbyć się stresu. Ta książka jest trochę inna niż standardowe poradniki. Nie dość, że składa się z części, która jest opowieścią i z części, która jest prostym przepisem, jak wykonać technikę, żeby zadziałała, to także jest inna pod jeszcze jednym względem. Tak jak powiedziałam, ostatni rozdział jest dostępny na stronie w wersji audio i takiej do czytania. I tam z kolei uczysz się odnajdywać swój własny wewnętrzny ogród. Ciekawe pytanie. Pewnie byłoby mi łatwiej na nie odpowiedzieć, gdyby był ze mną mój współautor Bogusław Stępień, z którym razem napisaliśmy tą książkę, ale obydwoje zajmujemy się pomaganiem ludzi w rozwiązywaniu ich problemów, każdy z nas na swój sposób. I zauważyliśmy, że większość ludzi żyje w takim dziwnym podziale. Ja, moje ciało, ja, reszta świata, my ludzie kontra przyroda. Jesteśmy cały czas podzieleni. A kiedy człowiek zacznie się tak naprawdę zastanawiać, co musiało być pierwsze, zanim powstał świat? Jaka musiała być pierwsza myśl? To musiała być prosta myśl. Bądź, po prostu bądź. A kiedy się zastanowisz nad tym, <laughs> jaka jest pierwsza i podstawowa liczba, a za pomocą której, braku której da się opisać cały świat i całą rzeczywistość, okazuje się, że to jeden. Więc z połączenia tego wychodzi taka myśl bądź jednością. I ta książka Droga do wewnętrznej równowagi jest tak naprawdę początkiem do tego, żeby człowiek mógł się nauczyć być jednością. Z samym sobą, ze swoim ciałem, ze swoją podświadomością, z ludźmi naokoło i z całą planetą.
I postanowiliśmy pokazać drogę, pokazać też nasze własne doświadczenia i własny pomysł, jak człowiek może to osiągnąć. I to było inspiracją do napisania właśnie tej książki. Be-Unity Method, jakby tak przetłumaczyć sobie prosto i łatwo na język polski, to po prostu metoda do tego, żeby zostać jednością. Po prostu. Bez żadnych podziałów na ja i moje ciało, ja i mój umysł, ja i inni ludzie. Im bardziej poznajesz teorię współczesnego świata, im bardziej poznajesz na przykład to, co teraz się dzieje w fizyce kwantowej zwłaszcza, kiedy cały czas ci mówią, że na poziomie energii nie ma żadnej różnicy pomiędzy tobą, światem, który cię otacza, innymi ludźmi. Istnieje pojęcie pola czy sieci, w której jesteśmy i funkcjonujemy. Dowiadujemy się, że możesz wpływać na swoją rzeczywistość poprzez swoje myśli, że możesz kreować ją w każdym momencie. Myślę, że początkiem zawsze jest umiejętność stworzenia połączenia. Najpierw w swoim umyśle, w swoim ciele, a potem z ludźmi naokoło, a potem ze światem, żeby życie mogło być jak najlepsze, jak najciekawsze. I ważne jest, żeby też umieć to traktować w odpowiedni sposób, ponieważ to, co jest, myślę, takie dość wyjątkowe w tej naszej metodzie, cały czas, kiedy tutaj teraz mówię, jestem dość poważna, ale w pierwszej wersji sekretu, takiej, która różni się troszeczkę od tej oficjalnej wydawanej, na samym końcu była jedna myśl, która nie wiem dlaczego została wycięta, ale brzmiała ona: traktuj to lekko, baw się tym. I tak samo te techniki. To jest zabawa, dlatego historia, która jest opisana w Drodze do wewnętrznej równowagi, nie jest historią dorosłej osoby, która jest obciążona całym swoim życiem, tylko jest to historia nastolatki, która dopiero uczy się tego, jak żyć, bawi się, odkrywa swój świat. Jest również bajkowy świat, trochę na wesoło, w zupełnie inny sposób niż to zazwyczaj bywa.
Jak każda umiejętność, umiejętność osiągania stanu wewnętrznej równowagi wymaga po prostu nie predyspozycji, tylko ćwiczenia. Jeżeli masz jakąś umiejętność, tak jak na przykład umiejętność pisania. Być może nie pamiętasz już, jak to było, ale jak znasz jakieś dzieci, które z pełnym wysiłkiem kreślą pierwsze literki, okrągłe brzuszki, linijeczki. Na początku te literki są takie duże, trochę koślawe, nierówne, niedopracowane, coś się nie łączy, ale im więcej dziecko razy napisze literkę A, tym ona jest ładniejsza, tym wychodzi to coraz prościej. Im więcej razy dziecko napisze literki, im więcej słów napisze, tym idzie to łatwiej. I teraz, kiedy jesteś już dorosłą osobą, po prostu myślisz o tym, co chcesz napisać, to piszesz. Ręka sama cię prowadzi. To się po prostu dzieje. I tak samo jest z umiejętnością osiągania stanu wewnętrznej równowagi. Wymaga to ćwiczenia, a potem dzieje się po prostu naturalnie. Jak nabrać dystansu do siebie i do otaczających problemów? Fakt jest taki, że każdy z nas jest dla siebie środkiem swojego wszechświata. Fakt jest taki, że każdy z nas uważa, że jego problemy są najważniejsze, najpoważniejsze i że im się należy najwięcej uwagi. Ale gdyby tak popatrzeć na siebie, nie z perspektywy siebie, tylko na przykład jakby sobie wyobrazić, że człowiek znajduje się gdzieś na szczycie najwyższego budynku świata. Albo jeszcze lepiej, że lata sobie gdzieś wysoko, całkiem wolny, daleko, z pełnym dystansem do siebie i obserwuje błękitną planetę i na nim malutki punkciczek, którego prawie nie widać, czyli siebie i swój świat i swoje problemy. Czy to nie zmienia trochę perspektywy patrzenia? To jedna z technik. Nie jest opisana w tej książce. W tej książce Droga do wewnętrznej równowagi znajdziesz zupełnie inne techniki, które pozwolą ci nabrać dystansu, ale zawsze umiejętność spojrzenia na siebie z boku jest czymś, co się przydaje. Poza tym jest jeszcze jedna tajemna technika, którą znają starsi ludzie. Zawsze, kiedy coś się dzieje, starszy człowiek macha ręką, mówi: dziecko, kiedyś to się będziesz z tego śmiać. Po co czekać? Może warto uśmiechnąć się już teraz, już dzisiaj i z tym uśmiechem na twarzy pomyśleć o jakiejś poważnej sprawie, a może po prostu zmienić etykietkę i zamiast myśleć poważny problem, pomyśleć interesujący problem albo interesujące wyzwanie. Metod jest wiele.
Wystarczy zacząć je stosować. Oczywiście, że istnieją metody, które każdemu pozwalają zarządzać swoimi emocjami, ponieważ to, co wpływa na emocje tak naprawdę, to są myśli, jakie ludzie mają w swojej głowie. Każda myśl składa się z obrazu, dźwięku, odczucia kinestetycznego, smaku, zapachu. I to, co jest treścią myśli, wpływa na emocje. I kiedy ludzie skupiają się na myśleniu o rzeczach, które są nieprzyjemne, bolące, kiedy tak jak mamy niestety wdrukowane w naszym społeczeństwie, że dorosły, odpowiedzialny człowiek to co robi? Martwi się na każdy temat, tak? Tak to jest. Ale co to tak naprawdę oznacza? Jak wygląda struktura martwienia? Po pierwsze, tworzysz sobie w głowie myśl, w której coś ci nie wychodzi, coś ci się nie udaje, coś się dzieje takiego, co sprawia, że widzisz siebie, jak ponosisz porażkę, jak się mylisz, jak dzieje się coś, czego po prostu nie chcesz. I nic dziwnego, że taki obraz sprawia, że człowiek jest w złej kondycji emocjonalnej. A kiedy, tak jak mówią o tym różne inne mądre poradniki, które mówią o mocy przyciągania, o tym, że człowiek może kreować swój świat. Kiedy myślisz o rzeczach, które chcesz osiągnąć, kiedy myślisz sobie o tym, co dla ciebie jest przyjemne, o tym, co lubisz, co się dzieje automatem? Sprawdź, przetestuj. Pomyśl teraz o czymś, co lubisz, o czymś, co ci sprawia przyjemność. Tak, żeby uśmiech pojawił się na twarzy. I sprawdź, jakie masz emocje. Po prostu zmień to, na czym skupiasz swoją uwagę. Zostaw martwienie się. Ono po prostu jest i można je zostawić. Zacznij myśleć i skupiać się na rzeczach, które są przyjemne, które lubisz. Wtedy będzie ci zdecydowanie prościej. Wewnętrzny krytyk. Całe mnóstwo książek psychologicznych na ten temat napisali, ale czymże tak naprawdę jest wewnętrzny krytyk? Jest głosem w twojej głowie, który mówi ci rzeczy, które sprawiają, że źle się czujesz. Krytykuje cię, jak sama nazwa wskazuje, mówi często, to się nie uda, to nie jest dobry pomysł, Nie należy tego robić, dorośli ludzie tak nie postępują, albo ludzie z moją pozycją zawodową tak nie postępują, albo ludzie, którzy się zajmują samorozwojem, tak nie postępują i tak dalej, i tak dalej. On cały czas coś tam gada ci do ucha na temat tego, co się dzieje, na temat rzeczywistości. Jeżeli cię chwali, no to na pewno nie nazywamy go wewnętrznym krytykiem. <laughs> Natomiast zazwyczaj właśnie wypowiada jakieś negatywne zdania. I zazwyczaj to, co większość ludzi robi, to sobie podejmuje dialog z tym swoim wewnętrznym krytykiem. Dorośli ludzie tak nie postępują. No tak, ale to tylko jeden wyjątek, więcej się nie powtórzy. No tak, ale jeden wyjątek czyni regułę i ty tak nie możesz postępować, wszyscy się będą śmieli. Znasz to pewnie doskonale. I mam dla ciebie dobrą wiadomość, to da się szybko zmienić. Jak? Prosty przepis znajdziesz w tej książce. Dziękuję pięknie za uwagę. Dziękuję za to, że poświęciłaś, poświęciłeś swój czas, żeby dowiedzieć się czegoś więcej o drodze do wewnętrznej równowagi. Więcej informacji znajdziesz w środku tej książki. Nagranie ostatniego rozdziału znajdziesz na stronie www.beunitymethod.com. Życzę Ci wszystkiego najlepszego, wspaniałej zabawy w poszukiwaniu Twojej własnej drogi do wewnętrznej równowagi. Pamiętaj, każda droga jest dobra. I pamiętaj o małym sekrecie. Warto się tym cieszyć, warto się uśmiechać i warto cieszyć się naprawdę każdym dniem. Powodzenia!